Witam was, widzowie, bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z serii M P G na moim kanale. No i słuchajcie, ja tak postanowiłem, mówię, dobra, nie będziemy się na razie przejmować tym, co nas czeka z tą oborą, te nieprzyjemności w ogóle. I powiedziałam tak, zaproszę dzisiaj Dziejusia, zrobimy sobie normalny odcinek, na razie wiecie, za, nie będziemy tego pamiętać. I tak tam ten prawnik mówił, że tam, nie wiem, trzy, cztery, pięć dni potrwa ogarnianie tych papierów, więc na razie nic nowego nie, nie wydarzy się.
Dobry.
No właśnie dzisiaj nagramy też, cześć już, nagramy też reakcję Dziejusia na to wszystko, co się stało, bo on jeszcze nie wie tak naprawdę.
Rosia. Mua. Co tam?
Powiem ci później, Dziejuś, no kurczę, takie...
Jedziemy.
Pokażę ci później zresztą coś, bo powiem ci, takie nieprzyjemności się u mnie...
Dobra. Znowu coś kupiłeś.
Nie, właśnie tym razem to nie jest nic wesołego, to są rzeczy smutne, przykre, ale nie chcę, nie chcę, żeby to było tematem przewodnim dzisiejszego odcinka.
Kardela.
Chcę, żeby dzisiejszy odcinek był fajny, energiczny, miły. Także widzowie, zostawcie łapeczkę w górze, subika i komentarz, to opowiem wam, to opowiem wam fajną historię i mam nadzieję, że jecie.
Dobra. Będzie dzisiaj niezły gnój.
Tak! Gdzieś fajnego masz wąsa.
Tak?
Twój wąs to nie jedną, że tak powiem, cząs.
Dzięki. No, ten, dobra. Co, co, skąd, gdzie ten?
No. E, dobra, nie bez powodu kazałam ci dzisiaj wziąć M F A, no bo będziemy obornik wywozić.
Się domyśliłem.
Także ruszamy. <laughs> Ja mam...
Skąd?
E,
Tu od świniów, czy tam dalej? Pierdzielę, masz przesrane.
wiesz co, ja będę brała tu od świniów, a ty będziesz brał z tamtego, tylko poczekaj, ja przyczepę podstawię, dobra? Daj mi momencik.
No.
A może Zetora bym dała pod przyczepę? No, a czemu nie? To Zetorka ja podepnę pod przyczepę, to poczekaj, ja tu zaraz podjadę.
Ja tu już czekam, ja już mam całą łychę załadowaną.
Widzowie, a ja wam powiem w międzyczasie taką historię.
Tylko nie wiem, po co, po co kazałaś mi M F-a brać, nie?
Jak to? No nie będziesz ładował gnoju?
No ładuję.
Yy, słuchajcie, ja ogólnie rano sobie dzisiaj wstałam. No, zrobiłam sobie tu śniadanie, jem i w ogóle, między innymi kawkę sobie zrobiłam. No i tak siedzę, a tutaj ogólnie po prawej ja mam okno. I na tym oknie jest taka zasłona. No i po tej zasłonie, znaczy nie zasłona, tylko taka roleta zsuwana góra-dół. No i po tej rolecie chodziła mi taka mucha, taka przytłumiona trochę. Wiecie jak to jest, czasami już o tej porze te muchy rzadko są, a jak są, to takie, no takie przytłumione. Wiesz, wiesz o czym mówię, już, co nie?
Jo, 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 no.
Nie troluj, masz mefem ładować.
No dawaj tutaj. A.
Yy, no i słuchaj. <laughs> No i ta mucha chodzi, ale ja tak myślę, a dobra, no chodzi, tam ledwo chodzi, co ona mi przeszkadza, nawet nie lata, nie denerwuje, no nie? Mówię to, kurwa, nawet nie będę jej brała, mówię, wiesz tam, no niech, niech sobie siedzi, tak, pieronica.
No. No.
No i ja tak sobie piję kawę, piję, słuchajcie, powiem wam, minęło już tak, nie wiem, z godzina. I mówię, kurde, fusy mi się skleiły w kawie. A ja powiem wam, że ja lubię te fusy ogólnie z kawy, jak mi się tam czasami gdzieś trafią, to ja tam o, se pogryzę i mi nie szkodzi, tam wiesz, trochę, no nie?
To jesz.
I tam, i tyle. No ale kurde, tak biorę te fusy, tak przerzuciłam po zębach wszystkich, mówię, kurde, jakieś takie <laughs> dziwne.
Ze skrzydłami.
A tu, żeby nie być gołosłowna, zobaczcie widzowie, no mucha mi wsiadła.
<laughs> Czy ty zjadłaś muchę?
<laughs> No nie zjadłam, wyplułam ją.
Be, bez skrupułów po prostu odgryzłaś jej skrzydła.
O tu. Nie odgryzłam, tylko ją tak przemieliłam po zębach. Ale od, odcedziłam ją.
Ja pier...
<laughs>
No to to najważniejsze, że je odcedziłaś, tak?
Ej.
Ja... No to powiem ci, że muchy nigdy, nigdy nie zdarzyło mi się, nie wiem, memłać jak żółć jak gumy do żucia, nie?
Ale ja jej nie wymłałam przy głupie, tylko, <laughs> tylko piłam kawę i mi do pyska wpadła, rozumiesz, bo się utopiła, chyba też chciała spróbować.
A jak smakowała? Bo jeszcze rozumiem, no nie wiem, gumy do żucia to są miętowe, czy jakieś tam te.
Tylko...
A tu, a tu proszę bardzo, jaka sportowa, białkowe. Prote, proteinowa guma do żucia.
No i taką miałam historię, ci powiem. Ale to i tak nie przebije historii. Ostatnio w weekend byłam na rybach z Piotrkiem. Pojechaliśmy na spinning.
Strzeliło?
Nie, nie, z moim braciakiem ciotecznym. No i powiem ci tak, jesteśmy sobie na tych rybkach.
No.
No i wiadomo, jak to przy niedzielce, ludzi w cholerę.
Trzeba było wypić. A.
Nie, debilu. Ludzi w cholerę, jeden przy drugim wędkarzu. No i co, łowimy se. Naprzeciwko nas, gdzieś tak e, po skosie, ze sto metrów, może i nie, może z osiemdziesiąt metrów. No jakiś młody łepek też taki z dwadzieścia lat se łowi. No i tak, dobra, ty ładuj, ja to opowiem tylko widzom.
No, no.
I on wziął wędkę, ten młodzik, zarzucił tak, wiecie, mocno i było słychać taki strzał, jak, no jakby z bicza strzelił, coś takiego, takie, o tak było tak, tak wiesz, tak, tak, o tak o było, takie, au, fuck.
No. No wiem, no. No.
E, było tak po prostu, wiesz, taki pyknięcie takie.
No.
No i to już było oczywiste, że mu się ten zestaw zerwał, co nie? A, a Piotrek na cały głos. Urwał zestaw! I, ale to tak, to tak, że wszyscy naokoło to słyszeli, co nie?
Ja.
A ten łepek tak się speszył, stoi z tą wędką, wiesz, zestaw urwany, ale chłop stoi z wędką i tak o, udaje, że kręci, udaje, że zwija.
No. No. <laughs>
<laughs> Udaje, że zwija.
Jak się zestresował efekt, to co miał?
Nic, nic się nie stało, chłop dalej zwija. Wędkę, plecionka, przynęta poszły w pizdu, ale on zwija, żeby nie było, że się urwało.
Ty.
I tylko tak, Piotrek coś tam zahaczył, coś tam patrzy, zobaczył, że my się nie patrzymy, od razu pod górę poszedł, gościa nie ma.
Full. Ty to ja kiedyś też miałem taką sytuację, jak łowiłem na ten, na feeder.
Ale... Ale ja ci powiem, poczekaj, tylko to opowiem do końca.
Ja tak... No.
Ja mówię, on, ja, ja mówię, ja z nim na ryby nie jadę, to jest debil. Naprawdę. E, powiem ci tak, ludzie przy ludziach, e, po, po sto metrów ludzie od siebie.
No.
No i dobra, Piotrek ma spore, spore miejsce do łowienia, no nie? No powiedzmy trzysta metrów rzeki po naszej stronie, bez ludzi, bez niczego, no nie?
No. No.
Można łowić. Ale Piotrkowi akurat spodobało się miejsce naprzeciwko wędkarza i <laughs> poszedł naprzeciwko niego i mu pod nogi rzuca. <laughs> Nie mogę.
<laughs> Odezwał się coś gościu?
A najlepsze jest to, że po pie... Nie, właśnie się nie odezwał. I najlepsze jest to, po pięciu minutach Piotrek wyciąga szczupaka, wyciąga go, a ten gościu, dobra, wyciągnął go na brzeg i ten gościu poszedł przynętę zmieniać. Pod górę wszedł, przynętę se zmienia. A Piotrek na cały głos. Ło! Chyba mu humor spierdzieliłem. Tylko że użył innego trochę słowa, no nie?
No. Ja pier...
I, nie, po, po prostu nie mogłem.
Było ci wstyd.
Oj. <laughs> To jest tak, ale, ale Piotrek, pozdrowienia dla ciebie.
Ja z rzuceń też miałem. Do, dobrą historię miałem.
Dobre dwa szczupaki pierdzielnąłeś. Ja powiem wam tak, no ja jednego trochę małego, ale, ale też.
Ale był.
Ale był. I, i, i się sztuka i człowiek radosny. No dobra, a co ty tam mówiłeś?
Na łowisku byliśmy, nie?
No.
Tylko że wtedy łowiłem na feeder. Na ten podajnik do metody.
No.
Zawiązałem to, pierwszy rzut. Podajnik nabity. Ja aż z dwa kroki w tył wziąłem, żeby rozbieg wziąć. Wędka. We, z wędki się banan taki zrobił przy, przy zarzucie, nie?
No.
Co nie ładowałaś ty? I leci, nie?
No ja wiem, bo za dużo, za dużo.
Fu! I leci. I, pa- i tylko na ten podajnik patrzy, on tak leci, leci, le... On mówię, tak kątem oka zerknąłem, że coś plecion plecionka mi ze szpuli nie, nie schodzi, nie?
No.
I tak patrzę, ta plecionka tak mi zwisa tylko z końca wędki, a ten podajnik jeszcze leci, leci, le... A ja taki zadowolony w głowie mówię, ale teraz rzuciłem, ty! Z siedemdziesiąt metry.
Ale kołowrotek zamknięty.
Nie, no otwarty był. Tylko po prostu źle zawiązałem się, super roztegował od razu po rzucie, nie?
A.
Ja mówię, tak przycinak szło. A, <laughs> a kiedyś byłem z, z Kolizem też na rybach. Tu w Łomży. Naprzeciwko bulwarów.
No. No, no, no.
No i tak łowimy. Sobie siedzimy. I tam kiedyś z, z tego, no z tego, z tych bulwarów było przejście na plażę takimi krzakami, nie wiem czy wiesz w którym miejscu.
Nie, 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 nie.
No tak przy samej rzece, przy, w takich krzakach. Tam nikt nie chodził, ale było taki yy, ciasny przesmyk, żeby sobie przejść z bulwarów na plażę.
No dobra, no mniejsza, mniejsza. A, wiem! Łaziłam tam tędy, no.
Bo siedzimy na tych rybach i jakieś dwie dziewczyny idą. I ta jedna nagle spodnie ściągnęła i zaczęła <laughs> srać naprzeciwko nas.
No. No jak to?
No normalnie, nie widziała chyba nas, ona na tych krzakach tam, wiesz. A my siedzimy i ze śmiechu nie mogliśmy wytrzymać, ale nic się nie odezwaliśmy.
Nie, to dobrze, ale to już, to już jest kolejny etap empatii, kiedy zauważasz czyjś błąd i w ogóle, ale specjalnie udajesz, że tego nie widzisz, żeby ktoś nie poczuł się źle.
Mogliśmy wtedy coś... No. Że tak sobie duma dumaliśmy sobie, mogliśmy coś krzyknąć.
To już jest...
E, tu...
Nie, ja to tak szczerze chyba też mi nic nie gadała, no bo...
No, ale ze śmiechu nie mogliśmy wytrzymać, ty. Idą sobie jakieś dwie te i tylko w krzaki, fu.
Nie, może...
trzydzieści...
Może po prostu siku jej się zachciało, no.
<laughs> No ale mówię ci, no nie mogliśmy ze śmiechu wtedy wytrzymać. Ale bym sobie pojechał na ryby, żeś mi takiej ochoty dzisiaj narobiło od, od samego rana o tych rybach. I dzwoni do mnie, widzowie, i dzwoni do mnie Janina, opowiada, że na szczupakach była tutaj ten. Mówię, ty, dobra, dobra, dawaj w ciągniki się dam. Ona, nie, bo tutaj ten, szczupak, o szczupaku muszę opowiedzieć.
No bo ja lubię ryby, widzowie, no.
A mi, a, a mi się płakać aż chciało, nie? Mówię, ona na rybach była, ja nie mogłem być.
Ja ryby lubię łowić.
I, i to jest taka menda, że...
Możesz mi tego gnoju nie, nie wysypywać, tylko ładować na przyczepę?
A zobacz, jak dużo trafiłem na przyczepę, no to się trochę wysypało.
No nic nie trafiłeś na przyczepę, wywaliłeś wszystko poza przyczepę, ciemniaku. Autentycznie nic nie ma na przyczepie.
O, no raz się trafiło. <laughs> No wiem, no raz się, bo ja się przygapił. Ja się o rybach rozmarzyłem, zaraz pozbieramy.
Pozbieraj mi to.
Ile twoja łycha ma pojemności?
Nie wiem, z tysiąc litrów. Mała.
To no to nie taka mała.
No ale to wiesz, taka uniwersal ona jest.
No wiem.
Ona jest taka, o, i belkę podnieść, i tu jakąś kukuryckę podgarnąć, wszystko, nie?
Ja. A jak trzeba, to i cielaka przewiezie na łyżce.
No, a jak trzeba, to idzie już za łeb ściśnie.
Ej, no tak to nigdy nie było. O kur...
O, na milimetry przejechałam. Ale oporówka akcja, chłopie. Poczekaj, aż zdjątko zrobię, stój.
Dobra. Ciekam, ciekam. Ciekam, ciekam.
Zobacz, jaka oporówka, tak zwana.
Cieka, ciek, ciekam, ciekam.
Dobra, już. Zrobione.
O.
Oj, przepraszam.
Nie, to ja przepraszam.
Łypnęłam w ciebie.
Tu, tu dobrze, tylko że wąsko.
No wąsko widzisz, no tych budynków, no ma się tak. No gospodarstwo nie jest małe, no wiadomo, no to nie jest to co u ciebie, tak.
Ty, no u mnie budynków mało, ale to w sumie... W sumie niektóre budynki to, to tobie są takie trochę zbędne, bym mógł rzec.
Yy, broń Boże, powiedz mi, który?
Nie, nie uważasz?
Który?
No połowa.
Nie. Wszystkie są potrzebne. Pokaż mi budynek, ja ci powiem, do czego jest.
Dobra.
U mnie wszystko ma swoje wykorzystanie. Na, z budynków.
Tutaj.
Gdzie?
Tutaj.
Gdzie jesteś?
Tu przy, przy prasie twojej.
No.
O tu. Na przykład tutaj ten budynek.
Proszę ciebie, kuchnia letnia. I tutaj o, kostki z wiórek, z drzewnych, bańki mleczne, zlew, wszystko kuchnia letnia.
Okej. Mhm. Okej.
Yy, tutaj mm, ziemnianka. A co?
Okej. Nie, tak pytam.
No. Yy, i tutaj, wiesz co? To jest garażyk naprawczy.
No. A tutaj masz na górze saunę, czy o co ci chodzi?
Mm.
Tu masz ławki po jednej, po drugiej stronie i co, tu saunę masz?
Tutaj mam...
A ile razy w życiu tu byłaś?
A się kurwa nie interesuj!
<laughs>
Wszystko byś chciał wiedzieć.
A tutaj ile maszyn stoi?
Tutaj stoją maszyny wszystkie do trawy.
Dobra, może za robotę się wezmę.
No to właśnie, nie dopytuj niepotrzebnie.
Byś mi oddała trochę tych budynków, bo, bo mi by się bardziej przydali niż tobie.
No to weź tak jak w Stanach Zjednoczonych, te...
Tak, zaraz ciężarówkę ogarniemy.
No.
Moją.
I zrobimy przeprowadzkę domu jakby. A mo...
Ty, ale to oni mu- muszą być specjalne te...
Nie, ale to wiesz, to też specjalne budynki, to nie to tako, że bierzesz sobie budynek na cegłach, kurde, i go przeprowadzasz gdzie chcesz, co nie?
Tak. Nie, bo oni mają na stelażach wszystko, to oni jak się przeprowadzają dwie ulice dalej, to raz całym domem. Nie trzeba nic wozić, tylko dom na pakę zarzucasz człowieku. To jest wygoda, co?
No. I wiesz, jedziesz se, jedziesz se na wakacje, to nie musisz brać żadnego kempingu czy coś, tylko, tylko bierzesz ze sobą po prostu dom na ciężarówce, no, w plecach wkładasz, składany.
Przeprowa... Namiotu, tak. Dom na garbach. Jesteś takim... Jesteś takim żółwiem, tylko że większym po prostu.
No i że nie musisz na garbie nosić, tylko jakby na tirze na przykład.
Coś pełna tam jest?
No prawie ty. Dobra, to to wsyp, ja tu pozbieram to, co narozsypywałeś cielaku i...
Naresypowaliśmy.
Nie, ja nie rozsypałam ani grama.
Ty też rozsypałaś.
Nie nasypałam.
Nie wierzę.
Uwierz.
Macie na, na, na klepicho wysypać, czy o co ci chodzi?
Ja zaraz ciebie na klipichu zleję.
A skąd ci tyle obornika w ogóle się zrobiło tutaj?
No krowy nasrały.
Masz tyle krów?
No trochę jest, ale wiesz, tak samo świnki, kurki, wszystko tu sra.
Kurde, jaki zwierzaku by się człowiekowi przydało.
Kurczę, ale dziko się skręca.
Tylko widzisz, u mnie nie ma miejsca. Co jeszcze? Będziemy jakoś przepładować, czy to już tyle?
E, u ciebie nie ma miejsca, tymczasem e, hektarowy plac na tiry, które nigdy nawet nie jeżdżą.
Jak nie jeżdżą? Cały czas jeżdżą, no nie stoją na placu, bo jeżdżą przecież.
Tak?
Możemy zajechać.
Tak?
No to zajedźmy do mnie, zobaczysz. Ile ciężarówek stoi na placu.
Dobra. Dobra, zajedziemy do ciebie.
No.
I jak, dobra, i jak stoi jakaś ciężarówka, to mi dajesz stówę.
Łachmyćko. Dobra.
A jak nie stoi, to nic mi nie dajesz.
Dobra.
Ani ja tobie.
Dobra.
O, śliska ziemia, bo się zakopaliśmy.
Może... Czekaj, ja tu popcham trochę.
Śliska ziemia, dobrze, że Zetor jest cztery na cztery.
Ty, ja tam trochę popchał, wiesz?
No dobra, wsiadaj.
Ja siły ma. Ja siedzę przecież. A jak pokaż widzom, jak ja wyglądam, czy przystojny jestem.
Mnie to rozpierdziela twój wąsik. Czemu ty sobie zrobiłeś taki wąsik? Teraz wyglądasz jak taki Dziejuś Latino.
Zahodowałem. Temperatura jest pijana, no i trzyma mnie. Mm, mm, mm.
Dziejuś potężny Latino. Zobaczcie, widzowie.
Tak, pan. Gdzieś pozytywny latino.
Nie no, wyglądasz jak...
Uważaj, krawężnik.
Oj. Wyglądasz, Dziejuś, jak taki pięćdziesięcioletni... Yy...
Gdzie, wujek.
Nie, taki... O, <laughs> no dobra, taki wujek weselny. <laughs>
No. Wujas. Wujas na weselu z mokrą pachą i z wąsem.
No.
No to jedźmy.
A, do ciebie, tak?
No to jedźmy. Zobaczmy. Tu te oszczerstwa.
Dobra, chodź sprawdzimy.
Te wszystkie pomówionka.
Mm, no dobra. A to z jakimi przyczepami tiry pojechały, jak tu przyczepa stoi?
Z jedną lawetą i z jedną firanką.
Mhm.
Jeden cały czas na lawecie lata.
No dobra, niech ci będzie.
Ty te jajca byśmy kiedyś wywieźli, co?
O,
Byś pomogła mnie.
no to mogę, no. Dobra, wsiadaj. Kurde, bo ja będę musiała się jeszcze...
Walera, jesz jajca?
Oj, przepraszam.
Ej!
No musiałam gdzieś zawrócić, tak?
A zna znasz Walerę?
Ale co to?
TikToka? No nie znasz wa Walery z TikToka?
Mm, nie bardzo.
Widzowie, napiszcie w, komenta w komentarzu, kto z was ogląda Walerę na TikToku.
Ale to coś złego?
Nie! Śmieszny taki ziomek. I on tak... Every, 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 every day shuffling. Ja mam jedną piosenkę swoją ulubioną.
Nie, no nie wiem, nie oglądam.
I zawsze śpiewa Every day shuffling.
O, dobra, Dziejuś.
I on lubi jeść jajca.
To póki tu jesteśmy, to teraz przejdziemy do tego smutnego elementu, bo muszę ci coś pokazać.
A co tu się stało? O, że się ogrodziła cało to, patrzę. I znaki żeś nastawiała, to co wjeżdżali ci?
Nie, Dziejuś, to nie ja. To bandyci
Nie ma wejścia, brak wejścia. Jaki bandyci?
donieśli na mnie, bo, praco- bo pracowałam w nocy, zabrali mi krowy.
Droga zamknięta. Krowy. Brak wejścia, brak...
Obora będzie wyburzona.
Jak? Jak zabrali krowy? Jak wyburzone? Jak zabrali krowy?
Zabrali.
A kto ci ukradł krowy? Gangsterzy?
Nie, Dziejuś.
A kto?
Mm, z inspekcji.
A to co, czemu z inspekcji się... Co zrobiłaś?
Bo obora bez planu postawiona.
O. I co teraz?
Dziejuś, jeżeli mi się nie uda uzbierać podpisów, to krowy na kebaby pójdą.
I wszystkie kebaby w okolicy się spieprzą, bo takie gówniane mięso będzie do żarcia. Już ja kebaba nie będę pojechać. Co ty powiedziałeś? To ty nie szkodujesz moje... O, żeś ty wąsaty draniu.
Nie no, ty trolujesz. <laughs> Ty trolujesz, dobra. Nie wyszedł ci prank, nie uwierzyłem w tego twojego pranka.
Nie troluję, no poważnie zarabali mi krowy. Sobie zobacz film na moim kanale.
Serio ci krowy zabrali?
Tak, bo do mnie donieśli tu, z miasteczka Jarkowego. Donieśli na mnie.
Zmie- To wiesz, co ja zaraz z tym miasteczkiem rakowym zrobię?
No ja chyba też gdzie już.
To wiesz, co zaraz z tym miasteczkiem robimy?
Na razie musimy się wstrzymać. Zobaczymy, jak to wszystko pójdzie.
Brać kanister?
Widzowie, trzymajcie kciuki, by to wszystko dobrze poszło.
Ja pierdzielę.
Bo jeżeli nie, uruchamiam stare kontakty chyba.
Ale da się to odzyskać?
Widzowie, trzymajcie się, cześć, do zobaczonka.